Przykre i smutne jest tylko jedno. Niby powinienem się cieszyć, powiedzieć sobie, fajnie, nie jest tak bardzo zużyte, ale skoro tak się zachowuje ten samochód, a sprzęgło nie jest jakoś wybitnie zużyte, to oznacza, że nie w docisku i w tarczy jest problem. A przynajmniej nie tylko. O właśnie. Niestety, koło zamachowe także jest do wymiany, a to już będą duże koszta. Jak włożę nowe sprzęgło, w sensie tarczy, docisk, to i tak to nic nie da, jeżeli nie wymienię tego elementu, bo dopiero zespolony ten element razem z tarczą i z dociskiem działa prawidłowo. Dlatego wbijam się w kolejne koszty, wierząc w to, że i tak coś jeszcze zarobię, chociaż granica zarobku zaczyna się bardzo spłaszczać, ale w takim stanie no nie można tego tak zostawić. BMW będziesz miał wydatki. I to jest idealny przykład na to. Niestety, samo koło dwumasowe przewala mi budżet.
Koszt dwumasy do tego modelu to 2200, sprzęgła 1000, a tarczy dociskowej 400.
Myślę, że koszt tych trzech elementów przekroczy 3000. Liczę się z tym, że co prawda przewalę budżet, ale na samochodzie dobrze zarobię i i tak wyjdę na swoje.